Cześć moi drodzy, witajcie w czternastym odcinku Głównego Szlaku Beskidzkiego. Dzisiaj przywitał nas piękny wschód słońca, spaliśmy w pięknej chacie, czyli to musi być piękny dzień, więc zapraszam do oglądania. Noc, którą spędziliśmy w tej chacie, była naprawdę bardzo ciepła i to głównie za sprawą tych śpiworów, bo nie dość, że temperatura nie spadała chyba poniżej dziesięciu stopni, w chatce no oczywiście zawsze jest tam dwa trzy stopnie więcej temperatury. Naprawdę te śpiwory były tak ciepłe, że ja musiałem w nocy, w nocy się obudziłem tak spocony, że musiałem ściągnąć odzież termoaktywną, bo po prostu było mi za ciepło. Więc na pewno nam się pogoda udała, <laughs> jeśli chodzi o główny szlak beskidzki. No udało się też nam sprzęt, który otrzymaliśmy od Aury, bo przyznam się szczerze, że tak ciepłych śpiworów jeszcze nie miałem i to faktycznie czuć różnicę, kiedy jest ten puch prawdziwy, a nie do końca coś tam syntetycznego. Ale wracając do poranku. Wstaliśmy tak lekko po wschodzie słońca, ale to nam nie przeszkadzało, by usiąść i jeszcze podelektować się pięknymi widokami, by zrobić sobie śniadanie, by popatrzeć na to wszystko i powoli się pakować. Powoli oczywiście w cudzysłowie, bo w naszym przypadku trwa to bardzo długo. No i niestety no musimy się pożegnać już z tym pięknym miejscem. I opuszczamy to klimatyczne miejsce. Jeżeli ktoś będzie tu nocował, to musi wiedzieć o tym, że ta chatka jest troszkę pochyła. Ona spada w dół. Tak samo jak się śpi, to się też spada w dół. <laughs> Więc jest to troszkę może mało wygodne, ale jest zawsze schronienie nad głową, jest ładny klimat. Z tamtej strony, moi drodzy, jest zachód, a tam, jak widzicie, za mną jest wschód, więc z jednego miejsca można obserwować wschód i zachód słońca, więc jest cudownie. A my teraz, moi drodzy, lecimy dalej nabijać kilometry. No, najbliższe schronisko jest daleko, parę godzin, dlatego też na tym odcinku pamiętajcie, żeby mieć dość jedzenia, dość wody. Może się okazać, że po drodze troszkę braknie. Zobaczcie, jak wygląda ta część Beskidu Żywieckiego już w województwie śląskim.
I dotarliśmy tutaj, moi drodzy, na Głuchaczki. Tam za mną w oddali znajduje się baza namiotowa Głuchaczki, gdzie też można przyjść, sobie rozbić namiot, odpocząć. No myśmy zrezygnowali wczoraj, żeby tutaj dotrzeć, głównie ze względu na to, że nie mamy swojego namiotu, a nie chciało nam się spać w hamakach, dlatego że w hamakach trochę ciężko odpoczywają nogi, mimo że hamak jest wygodny, ale naprawdę no niestety nogi potrzebują dużo luzu, żeby one mogły odpocząć po tylu kilometrach. Dlatego wybraliśmy ten domek i tego nie żałuję, bo był piękny zachód słońca. Byliśmy sami. No i wschód słońca też był piękny. A my teraz lecimy dalej tą drogą. No i gdzieś tam powoli później będziemy skręcać. Okazało się, że jednak nie idziemy tamtą drogą, ale przechodzimy przez tą wiatę za nami. No i idziemy tam do lasu. No więc uważajcie też na to miejsce, bo tak, no, że tak powiem, troszkę słabo oznaczone. <laughs> No ale troszkę to tu nie wygląda na szlak, więc nie wiem, może znów się będziemy wracać. Pff, zobaczymy. Po drodze minęliśmy świetne miejsce. Baza Jaworzyna. Świetni właściciele, świetny piesek. Taki duży, porządny. I tutaj powiedzieli, że głównie prowadzą obozy harcerskie i tak dalej. Ale jeżeli przyjdzie jakiś turysta, który nie ma noclegu, także przenocują. Naprawdę takie fajne, klimatyczne miejsce, taki obóz w lesie. Bardzo ładnie to wygląda. Więc jak coś, to obok Głuchaczek macie jeszcze dwa miejsca, gdzie możecie nocować. Chata na Mędralowej, no i tutaj właśnie Jaworzyna. Okej, lecimy dalej. Bo zaś się trochę zastaliśmy, zagadaliśmy. Zaś nam troszkę kilometry uciekły. Oj, naprawdę ten G S B to się przydałoby robić dwadzieścia dni, a nie szesnaście, bo to ten czas za bardzo goni. I przed przełączą Glidne musimy się lekko posilić. Zupka chińska. Idziemy sobie jeszcze na tle Babiej Góry, gdzie byliśmy wczoraj. No, a później za przełęczą czeka nas dość mocne podejście do schroniska. Jest już po dziesiątej, więc no trzeba nabrać troszkę więcej siły. Z nami samochody, a to oznacza, że dotarliśmy do przełęczy Glidne.
I tutaj była kiedyś granica państwa. Teraz można kupić oscypki z programu Owca Plus. <laughs> Nie, naprawdę jest taki program, Owca Plus się nazywa. Eee, ciekawe, dlaczego nie Oscypek Plus. To by też było fajnie, Oscypek Plus, ale dobra. Owca Plus też brzmi dobrze. My teraz zaczynamy dzisiaj chyba najgorsze podejście, jakie mamy. A jest to podejście na halę Miziową. Na przestrzeni niespełna pięciu kilometrów pokonujemy przewyższenia ponad pięćset metrów. A powiem wam, że czym bardziej dłużej idziemy, tym bardziej nam się nie chce. Robimy się coraz bardziej i bardziej leniwi. Dobra, my teraz wskakujemy na szlak. No i lecimy dalej. Miejmy nadzieję, że za niedługo widzimy się u góry. Na szczęście główny szlak beskidzki nie prowadzi przez sam szczyt Pilska, skręca on troszkę w prawo i prowadzi na halę Miziową, jednak to nie oznacza, że nie robimy dużego podejścia, bo robimy duże podejście z dużym przewyższeniem i faktycznie nie wiem, czy to fakt tego, że się troszkę nie wyspaliśmy w tej chatce, ale ten dzień jest dla nas dość ciężki, nawet takie podejście na halę Miziową sprawia w nas lekkie trudności, jednak cieszymy się bardzo, bo wiemy, że jest tam schronisko, będziemy mogli coś zjeść, coś dobrego. A czy to było dobre i... <laughs> No dobra, ja nic nie mówię, sami zobaczcie. Jesteśmy na hali Miziowej. Tu w teorii znajduje się schronisko. Dlaczego mówię w teorii? Dlatego, że tak naprawdę <laughs> za dużo ze schroniskiem już nie ma wspólnego. To tak, na dole jest bar szybkiej obsługi, gdzie ja wam pokażę, możecie kupić super dania za trzydzieści złotych. U góry jest restauracja, gdzie dania kosztują po trzydzieści pięć, jakieś takie wyszukane. Eee, ledwo można pododawać telefon gdzieś tam w kontakcie. Jest kuchnia turystyczna, która składa się z jednego kranu i czajnika. I co? No jedynie co tutaj chyba jeszcze jest yy, schroniskiem, to jest to, że można nocować. Chociaż wolę nie pytać w ogóle, jaka jest cena noclegów, bo okaże się, że cena noclegów jest podobnie jak, nie wiem, w Zielonej Górze czy we Wrocławiu, co nie? Więc troszkę jestem zdegustowany, szczerze powiedziawszy. Miał być kącik kulinarny, ale chyba go nie będę robił. Ja wam tylko pokażę i pokażę ceny i sami sobie ocenicie, e, czy za, za taką cenę taka ilość jest odpowiednia.
Stars, I wanna drive a faster car. Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette.
Ja przepraszam, że tak narzekam, ale mnie po tych dwóch tygodniach prawie już krew zalewa, kiedy patrzę na te ceny, jakie tutaj są.
Bo spokojnie takie dania mogłyby być o połowę tańsze za piętnaście złotych. A z drugiej strony naprawdę, jeśli ktoś idzie główny szlak beskidzki, no i chce też dobrze pojeść w miarę, nie chce jechać tylko na zupkach chińskich, nie wiem, na jakichś żelfilach, no to dużo pieniędzy z tego wychodzi i naprawdę jak już mam zapłacić te trzydzieści złotych, trzydzieści jeden ten ser, no nie, to niech to już będzie tak, że człowiek się tym naja, bo niech to będzie smaczne coś, a nie, że po prostu się dostaje danie jak, nie wiem, w fast foodzie, no. <laughs> Więc naprawdę to nie jest tak, że jestem wielkim krytykiem kulinarnym. Nie jestem, ale no troszkę jakoś powoli mi się wydaje, że, że te miejsca się już nie robią takie... Nie, nie są to miejsca turystyczne, tylko są to miejsca po prostu już takie bardziej publiczne, takie miastowe powoli, że się przychodzi, po prostu wydaje się tyle pieniędzy, co w mieście. No ale co zrobić? Tak to bywa. My teraz lecimy do drugiego schroniska, Rysianka. E, tam raczej się chyba nie zawiedziemy. Tam zjemy sobie coś na deserek. W teorii dwie i pół godzinki. Mam nadzieję, że pokonamy to troszkę szybciej. Bo czas nas nagli, bo chcemy dzisiaj spać w Żabnicy około Węgierskiej Górki, żeby to już za dwa dni skończyć cały G S B. Więc przed nami dziewiętnaście chyba i pół albo na dwadzieścia kilometra.
Skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. Try not to hold me down, feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars, I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down, feel alive when I'm in this town.
I jesteśmy na Rysiance. Zaraz dwie i pół godzinki szliśmy, moi drodzy, godzina czterdzieści. A to oznacza, że możemy sobie teraz odpocząć i możemy zjeść coś tutaj dobrego, co zabije nam smak tamtego. Więc ten dzień da się jeszcze uratować. A jako jesteśmy szczęśliwi, bo ładna pogódka jest. Może nie jest aż tak bardzo przejrzyście. Tatry widać gdzieś tam za mgłami, za chmurami, ale widać. Ale cieszymy się dlatego, że z dużym prawdopodobieństwem zejdziemy dzisiaj niżej. Bo już baliśmy się, że będziemy nocować tutaj, ale jak jest szesnasta, to głupio zostawać. Więc teraz sobie się tu po-, teraz się tutaj położymy i zjemy coś dobrego.
Nic dobrego nie zjedliśmy, dlatego że wszystkie ciasta, szarlotki, te, te wszystko zostało zjedzone, ale wypiliśmy przed koktajl z borówek, który był dobry. <laughs> No, a my teraz zmierzamy przynajmniej jeszcze czternaście kilometrów przynajmniej do Żabnicy. Tam y, będą nas czekać nasi znajomi, którzy mają nas przed kolacją, więc się też bardzo cieszymy. No i zobaczymy, czy będziemy w Żabnicy nocować, czy w Węgierskiej Górce. To się już okaże na dole. Teraz jest cel, żeby zejść. Żeby zejść czternaście kilometrów, a to już jest troszkę w porównaniu, że przeszliśmy prawie dwadzieścia sześć. Czy to prawie mamy dzisiaj znów czterdziestkę. Ale naprawdę idzie się dzisiaj bardzo, ale to bardzo przyjemnie. Więc zapraszam na kilka kadrów schodzenia do Żabnicy. Widoki tutaj przy zejściu są naprawdę bardzo przepiękne. Widzimy Beskid Śląski z Baranią Górą na czele, gdzie będziemy zmierzać już jutro. Także tutaj po raz pierwszy i ostatni spotykamy sztuczne ułatwienia na głównym szlaku beskidzkim. No a dzisiaj mamy wyścig z czasem. Teraz jest pięć minut przerwy przed stacją Słowianka. Bardzo klimatyczne miejsce, bardzo ładnie wygląda. Szkoda, że nie możemy tu zostać na dłużej, albo w ogóle na noc. Bo myślę, że noc też może być fajna w takim, takiej drewnianej chatce. No, a my co? My do Żabnicy. No, stop został siedem i pół kilometra. Według zegarków yy, mapy turystycznej powinno być około dwóch godzin. No my chcielibyśmy się zmieścić w godzinie czterdzieści pięć. No moi drodzy, i nie jesteśmy w Żabnicy, dlatego że mamy teraz plan awaryjny. Niestety nie zdołaliśmy zbiec na dół i mamy tutaj e, teraz piknik. Przyjechała do nas ekipa Justyna i Filip, Edzia jest tam niżej. No i robimy sobie tutaj teraz kolacyjkę. Do Żabnicy to jest niecały kilometr. No i łamiemy zasady, niestety. No, mam nadzieję, że nikogo to nie urazi, ale z Żabnicy do Węgierskiej Górki pojedziemy samochodem, tym asfaltem. Kiedyś tu wrócimy z Edytą Edyta, prawda? Wrócimy i przejdziemy ten szlak z Żabnicy tym asfaltem po prostu, żeby nie było. A pamiętajcie, moi drodzy, zasady nie są po to, żeby miał nas zabijać, ale zasady też nie są po to, żeby je zawsze przestrzegać, ale musimy robić tak, żeby to było też mądrze z głową. I dlatego właśnie dzisiaj po czterdziestu kilometrach, żeby już nie męczyć nóg, zrobimy tak, że pojedziemy tym samochodem. Więc dzięki za oglądanie tego odcinka, no i trzymajcie się tam. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!
Nagrywając jeszcze vloga na szlaku nie wiedziałem, że dwudziestego siódmego listopada będę publikował cztery odcinki, dlatego nie widzimy się za tydzień, ale widzimy się za chwilę w następnych odcinkach aż do Ustronia. Jeśli chodzi o podsumowanie tego dnia, zrobiliśmy trzydzieści osiem kilometrów. Gdybyśmy szli jeszcze dalej, prawdopodobnie zrobilibyśmy dzisiaj ponad czterdzieści. Dodatkowo zrobiliśmy według zegarka ponad tysiąc trzysta metrów przewyższenia, ale było to na pewno o wiele więcej. Niestety zegarek coś mi zaczął mi szwankować i nie do końca e, były dobre pomiary, jeśli chodzi o wysokości e, e, danych szczytów. I tutaj trzeba przyznać, że no, szlak nie jest aż tak bardzo wymagający, nie biorąc pod uwagę, że jest duża odległość, czyli jest, robimy dużo kilometrów, a jedyne mocne podejście jest to no, podejście na halę e, Miziową. I tutaj no, widzieliście sami schroniska, ja nie będę dużo, nie będę dużo się wypowiadał na ich temat. E, sami musicie sobie ocenić, w którym schronisku chcecie spędzić noc, albo uzupełnić, albo coś zjeść. E, no, ja tutaj nieco się przejechałem, przynajmniej na hali Miziowej. Może kiedyś, kto wie, jak pojadę tam na narty, to jakoś to miejsce odczaruję, ale tego nie mam pojęcia. Więc przypominam o zrzutce, o tym, że zbiórka trwa do trzydziestego listopada. Zbieramy pieniądze dla dzieci zza wschodniej granicy. sześćdziesiąt złotych wpłacone jest to jeden prezent. Na chwilę obecną, kiedy nagrywam teraz ten film, mamy już uzbierane prawie dwanaście tysięcy złotych, czyli mamy prawie dwieście prezentów, czyli dwieście uśmiechów. Dzięki za oglądanie i zapraszam do następnego odcinka, który pojawi się pewnie za kilkanaście minut. Cześć!